Dzisiaj jesteśmy na targach ŁO!MOT Show w Łodzi. Oglądamy sobie fajne całkiem samochody. O, moje marzenie, pokażę Wam. Powiem Wam, że jak na targi to nie jest to za duże. Kilka stoisk, parę samochodów. Ale są fajne auta, można sobie popatrzeć. Jak ktoś nigdy nie widział na żywo Ferrari czy tym podobnie, chociaż pewnie jak byliście na innych targach, to te same stanowiska mniej więcej były, na przykład Fun and Drive. Polecam ogólnie. No jak to wiadomo, jak to takie małe targi, dużo samochodów, do niektórych można wsiadać. Mogę porównać do ostatnich targach w Warszawie, to powiem Wam szczerze, jakoś tutaj te samochody wyglądają fajnie, jest dużo fajniejszych aut, dużo aut na sprzedaż. A tu mamy troszeczkę klasyki, Honda, tu Honda kolejna, Civic, Peugeot, chyba Rally Cross. Śliczne. Buggy.
Dobry, zapraszamy do Rent-a-Cars, import samochodów z Japonii.
Dzień dobry. A dziękuję. Tu mamy coś z włoskiej motoryzacji. Piękny karbonowy wydech, karbonowy tył. No i to serduszko. Robi robotę. O, tu mamy Shelby. Przepiękne. Ekspansja Chińczyków trwa. Mamy markę Bestune. Powiem wam, że może nie są to bardzo brzydkie samochody, ale no to dalej Chińczyk. Ja na razie no nie.
Tutaj mamy markę, której nawet nie potrafię, szczerze mówiąc, przeczytać, ale podobno wczoraj była premiera tego modelu na tych targach. BAW 212 z jak zwał. A tu przedstawiciele łódzkiego komisu znanego z pewnej stacji telewizyjnego. O, i Yarisek GR, czyli rodzimy samochód. Powiem wam, że naprawdę fenomenalne auto. Kto miał okazję się przejechać, ten wie. Polecam. Tu mamy kolejną Ferrari. Nie wiem, mają coś w sobie te samochody. O, tu serwis. Piękny samochód. To już klasyka. O, a tam trochę rodzimej motoryzacji. Pięknie. Bajki. Zobaczymy, co będzie z tymi chińskimi samochodami za 2-3 lata. Tak naprawdę wtedy rynek pokaże, serwis zweryfikuje, jak ten serwis w ogóle będzie wyglądał. Sam jestem tego ciekaw. Natomiast no, nie ma co się oszukiwać, Europejczycy, bójcie się, bo jest czego. Także ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, hej.